Yo, siemanko kolano, z tej strony Kacper FCB, zapraszam na kolejny odcinek z serii Roblox. Dzisiaj gramy w wieżę skoku, ale na wygrane. Mamy 0 wygranych, mamy 3 minuty. To jest taka fajna, luźna wieża. Stawcie łapeczkę w grę, subskrybujcie i dzwoneczkujcie, a my lecimy. Widzowie, jakby co, to już jest koniec daily. No, mówiłem, że będzie 1 stycznia, dlatego że 1 stycznia jest piosenka, tak? A zwiastun jest 25 grudnia. No więc jutro też nie będzie chyba filmu. Nie, jutro jest piosenka. Jutro jest, widzowie, zwiastun już piosenki. Sposób na kanał. Mamy zwiastun piosenki, więc każdy bądźcie, zapisujcie się. Znaczy nie zapisujcie się, po prostu obserwujcie mnie, Kacper_FCB i bądźcie. No i pamiętajcie, jutro zwiastun piosenki, a my już lecimy z obby. Ja wątpię, że zdążę, mamy 2 minuty. No i to będzie, o, ale ja mogę zapomnieć. Będzie szybciej, od razu szybciej. Szybciej. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Widzisz, pyk. Dobra. Żebym nie spadł, ale zobaczymy, widzowie, bo ja dawno w to nie grałem. Nie grałem w to, ostatnio grałem chyba 8 miesięcy temu. 8, czyli jeszcze nie nagrywam na YouTube, już nagrywam, widzowie, 5 miesięcy, więc możecie zobaczyć. I to, widzowie, my lecimy teraz, nie? No ej, widzowie, może zdążę, mamy 2 minuty. Na to, żebym, widzowie, przeszedł piękny obby. Pyk. Nie, na git, stoję i lecimy. Pyk, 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 pyk. I ja przeszłam to, widzowie, i jesteśmy... Widzowie, jeszcze musimy dotknąć tej ściany, żeby, widzowie, mieć pierwszą. I mamy, widzowie, pierwszą wygraną. No to my, widzowie, idziemy tam do białego, dawaj. Pójdziemy sobie chyba tam. Bo oni sobie będą przechodzić, a my mamy minutę, żeby sobie, widzowie, coś porobić, porobić, porobić. Porobić, pyk, nara. Widzowie, przejdziemy ten parkour. Pyk, pyk, pyk. Widzowie, chyba będziemy robić tak, że będę zatrzymywał wideo i będę włączał, jak będziemy już przechodzić, widzowie, więc no. Zatrzymuję wideo i widzimy się, widzowie, za minutę 30. Widzowie, już włączam wideo, bo mamy sekundę i, widzowie, jesteśmy. Nowa runda, 10 sekund, już zaczynamy kolejną rundę. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i przechodzimy. Dobra, jak oni pójdą, widzowie, bo ja tu nic nie widać. Pyk, pyk, pyk. O nie, zepchnęło mnie prawie. No, baza, zepchnął mnie za chwilę. Dlatego, widzowie, ja idę ostatni. Ja nie chcę być pierwszy, ja się nie ścigam, widzowie, z nimi. Dobra, to nie umiem tego przejść. Ej, widzę, to jest łatwe.
Idziemy pyk, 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 pyk. O. <clears throat> Było blisko, żebym tego nie przeszedł. Nie spadłem! Ale jestem. Dobra, idziemy. Pyk. Pyk. Dobra, pyk. A spokojnie, wiem, mamy jeszcze 4 minuty, więc raczej, widzowie, to przejdziemy. Pyk. Kagi. Pyk, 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 pyk. Widzę, mam tylko jedną wygraną, więc widzowie, idziemy teraz po dwa, a może nawet i po trzy. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. No to dobra. Okej, mamy jeszcze 3 minuty. Widzowie. A, to będzie już koniec, czyli zostaną nam, widzowie, takie, no, 3 minutki luźna. Nie wiem, będziemy mieć teraz dwie, dwa, no, wygrane. Uwaga, pyk. Mamy dwa wygrane. Dobra, widzimy się za 3 minuty. Widzowie, już jestem, bo mamy sekundę i za chwilę, widzowie, zaczynamy już. Dobra, mamy, widzowie, jeszcze 9, 8, 7 sekund. Widzowie, czekamy. Ja ogólnie mam już. Aha. Nie! Tracę, widzowie, czas. Ja nie mogę. Dobra, jestem. Widzowie, mamy, no. Mam to 4 minuty i 50 sekund. Idziemy. Gapek, jestem, widzowie. Co tu się dzieje, widzowie, tam na dole? Nie wiem, czy widzicie, ale patrzcie to. <laughs> Jaka roczka się teraz tu przychodzi. W ogóle ktoś jest na samym dole. Ja jestem na różowym, widzowie. I widzę, że za chwilę jest chyba ten różowy. <laughs> Nie wiem. No i fajny jest ten kolor. Idźcie pierwszy, bo nic nie widzę przez. Pyk, pyk. Okej, dobra. Nie! Prawie wypadłem. Dobra, pyk. Okej, pyk, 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 żebym czasami niechcąco nie wypadł. Ły. Pyk. I stuwa i lecimy teraz. Pyk. Było blisko, żebym, widzowie, wypadł stąd. Pyk. Aha, dobra, pyk.
Pyk. No i widzowie, mamy już trzy zwycięstwa. No to więc widzowie, fajnie. Dobra, wpadliśmy na to. Ej, widzowie, zobaczymy teraz, czy można jeszcze raz to zrobić. Pyk. Muszę 2 minuty mam. Nie. Aby było można, bo ja bym miał, te widzowie, wtedy cztery zwycięstwa. Pyk, pyk. Dobra, robię to jeszcze raz. Pyk i dobra, idziemy teraz. Nie, dobra. Pyk. Pyk, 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 git. Nie. Dobra, jest. Pyk. Okej. Pyk, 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 pyk. No git. No i doszłem? No nie, spadłem. A może się w sumie da. Możliwe taka jest. Ja już nawet tego nie do... Ja tego już nie zrobię drugi raz. Dobra, widzowie, ten odcinek będzie się chyba już kończył, taki krótki, dlatego żebyście wiedzieli, że już koniec daily jest. Widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczkujcie ten kanał, żeby was już nic nigdy nie ominęło. Koniec daily na razie wam nie będę mówił. Możliwe, że nawet jeszcze nie w styczniu, nie w lutym, a później. Mnie. Miłego oglądania, pamiętajcie, pamiętajcie, piosenka już jutro, zwiastun, sposób na kanał.